Policja!
Jedziesz do mnie! Wyłazisz, kładź się na ziemię!
Policja!
Informacje zdobyte przez policjantów Centralnego Biura Śledczego pozwoliły na zlikwidowanie plantacji marihuany w Bydgoszczy. Sąd zdecydował o aresztowaniu na 3 miesiące zatrzymanych w tej sprawie obywateli Wietnamu. Jak ustalili śledczy, osoby, które zorganizowały plantację, wynajęły pomieszczenia w jednej z kamienic przy ulicy Dworcowej. Tam wewnątrz organizowano hodowlę, zamontowano specjalistyczne urządzenia nawilżające, podlewające i ogrzewające wymagające rośliny. Prace z udziałem ekspertów Laboratorium Kryminalistycznego i policjantów Komendy Miejskiej pozwoliły na zabezpieczenie łącznie około 600 sztuk roślin i kilkunastu kilogramów suszu konopi indyjskich. Zatrzymano 2 mężczyzn w wieku 25 i 30 lat. W niedzielę sąd zdecydował, że najbliższe 3 miesiące zatrzymani spędzą w polskim areszcie.